Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Jak mówić za pośrednictwem internetu? W Olsztynie spotkali się eksperci zajmujący się mediami społecznościowymi. Na dwa dni Olsztyn stał się zagłębiem ekspertów w dziedzinie nowych mediów. Social Media Summer Weekend pozwolił w jednym miejscu zgromadzić kilkunastu specjalistów zajmujących się mediami społecznościowymi, public relations i marketingiem sieciowym.
Wideo marketing to coś więcej niż po prostu produkcja wideo. To jest planowanie, działanie strategiczne, wyznaczenie sobie celów, a potem analiza tych działań.
Jeśli mamy bardzo młodą grupę odbiorców, to możemy sobie pozwolić na więcej luzu, możemy sobie pozwolić na wrzucanie emotikonek różnego rodzaju, a jeśli mamy już takich plus dwadzieścia pięć użytkowników, to na przykład te emotikonki, na przykład znaku ostrzegawczego świetnie działają, gdy mamy coś ważnego, ale też pamiętajmy, żeby nie przesadzać z tym.
Na dwudniowe wydarzenie złożyły się prelekcje zaproszonych ekspertów, wykłady, żywe dyskusje i panel dyskusyjny. W spotkaniu wzięło udział kilkudziesięciu słuchaczy.
Przez to, że sama prowadzę fanpage, swoją stronę internetową, uważam, że ta wiedza też może mi się przydać właśnie w prowadzeniu i takim większym zabudowaniu większego zasięgu swojej marki.
Social Media Summer Weekend to rozwinięcie formuły czwartków z social media organizowanych w Olsztynie od ponad roku.
Jakimi kryteriami sugerowaliście się, dobierając ekspertów na ten dwudniowy event? Bo to nie wszyscy, którzy w czwartkach brali udział.
Większość brała udział w czwartkach, ale tak jak mówisz, faktycznie jest kilka nowych osób, kilka, które, które przyjechało, które nie było u nas na czwartkach. Pewnie się w jakimś tam perspektywie pojawią. Jaki był dobór? Chcieliśmy, żeby każdy z naszych tutaj gości, którzy przychodzą na tą konferencję, znalazł coś dla siebie, więc stąd taki szeroki dobór tematyki, żeby było tak naprawdę o wszystkim. Trochę o marketingu, trochę o P R-ze, trochę o mowie ciała, troszeczkę właśnie o technologiach.
Olsztyński Social Media Summer Weekend zwieńczył koncert wybitnego saksofonisty Marcina Nowakowskiego, który w swojej pracy twórczej również korzysta z mediów społecznościowych.
Kiedyś się zapraszało na koncerty plakatami, dziś poprzez social media.
To jest też taki poniekąd kanał dystrybucji waszej twórczości?
Poniekąd tak, to już się stał. Kiedyś była to nisza, a teraz się stał, powiem szczerze, nawet główny kanał dystrybucji.
Social Media Summer Weekend to pierwsze tego typu wydarzenie zorganizowane na Warmii i Mazurach.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.